Z roku na rok producenci laptopów są w stanie oferować konsumentom coraz ciekawsze urządzenia. Dzisiejsze ultralekkie laptopy w niczym nie przypominają opasłych urządzeń sprzed kilku lat. Notebooki tego rodzaju kupowane są obecnie już nie tylko przez ludzi biznesu, ale także przez uczniów i studentów, którzy poszukują lekkich i zgrabnych urządzeń, które mogą wygodnie przenosić pomiędzy uczelnią, mieszkaniem, a czasem także domem rodzinnym. Na co zwrócić uwagę przy zakupie ultralekkiego laptopa? Podpowiadamy. Po pierwsze, odpowiednia jakość wykonania to podstawa. Polacy, kupując wymarzonego laptopa, zazwyczaj pragną, aby ów sprzęt posłużył im przez długie lata. Aby tak było, należy rozejrzeć się za urządzeniem o odpowiednio wysokim poziomie wykończenia. Laptop to urządzenie bardzo często przenoszone z miejsca na miejsce, przez co narażone na uszkodzenia mechaniczne. Producenci nierzadko sprzedają lekkie i smukłe laptopy zamknięte w obudowach z tworzywa sztucznego. Lepiej postawić na mocniejsze materiały. W sprzedaży da się znaleźć laptopy wykończone lekkim i wytrzymałym aluminium. Materiał ten jest wprawdzie nieco cięższy i mniej wytrzymały od karbonu, jednakże notebooki go wykorzystujące są oferowane w dużo korzystniejszych cenach. Warto poszukać sprzętu, w którym z aluminium wykonano nie tylko pokrywę ekranu, ale też inne jego elementy. W testowanym przez nas niedawno Huawei MateBook czternaście S, którego trzymam właśnie w dłoniach, z aluminium wykonano korpus, ramkę oraz spód obudowy. Waga tego urządzenia to tylko jeden i czterdzieści trzy dziesiąte kilograma. Druga z istotnych cech ultrasmukłego laptopa to ekran. Dobrej klasy i najlepiej dotykowy. Dlaczego wyświetlacz jest taki ważny? To dość oczywiste. To w niego wpatrujemy się non-stop w trakcie korzystania z urządzenia. Znalezienie notebooka z ekranem z wysokiej półki w atrakcyjnej cenie jest trudne, ale nie stanowi rzeczy niemożliwej. W smukłym laptopie kwestię zasadniczą powinien stanowić ekran z minimalnymi ramkami. Nie chodzi tu wyłącznie o kwestie estetyczne. Im większa powierzchnia robocza w możliwie jak najmniejszej obudowie, tym lepiej. Ramki to coś, co widać już na pierwszy rzut oka. A jakie parametry matrycy są ważne? Huawei MateBook czternaście S wyposażono w czternastocalowy ekran o częstotliwości odświeżania obrazu wynoszącej dziewięćdziesiąt herców. Mogę Wam zagwarantować, że ekran o tej częstotliwości odświeżania do nauki i pracy to strzał w dziesiątkę. Obraz na niej wyświetlany jest płynniejszy, co nie tylko uprzyjemnia wykonywanie codziennych obowiązków, spróbujcie, serio, ale też poprawia doznania płynące z grania w mniej wymagające gry. W codziennej pracy pomagają funkcje takie jak inteligentne dostosowanie jasności ekranu do panującego otoczenia. Nie każdy sprzęt to potrafi, ale naszym zdaniem każdy powinien. Pozwala to nie tylko wydłużyć czas działania laptopa na baterii, ale ochronić wzrok po zmroku przed zbyt jasnym światłem ekranu. Kolejna sprawa to wydajna bateria z obsługą technologii szybkiego ładowania. I Niewielka ładowarka. Huawei MateBook czternaście S w naszym teście w warunkach biurowych uzyskiwał od dziewięciu do jedenastu godzin ciągłej pracy. To doskonały wynik, którym może pochwalić się zaledwie garstka urządzeń. Pamiętajcie o tym, aby Wasz nowy ultrasmukły laptop wspierał ładowanie przez U S B C. W swoich dłoniach trzymam dwie ładowarki. To jest ładowarka od smartfona, to jest ładowarka od laptopa Huawei MateBook czternaście S. Mając tą ładowarkę, tą ładowarkę możecie zostawić w domu. Za pośrednictwem ładowarki na U S B C naładujecie nie tylko swojego laptopa, ale także tablet lub smartfona. Możecie zabierać ze sobą wszędzie jedną ładowarkę, która zmieści się w Waszej kieszeni, a drugą zostawić w domu. Wreszcie warto zwrócić uwagę na inteligentne funkcje, które mogą usprawnić Waszą pracę i naukę. Przed dokonaniem finalnej decyzji o zakupie warto przyjrzeć się temu, jakie funkcje ekstra oferuje w swoim sprzęcie każdy z producentów. Niektóre potrafią być na tyle użyteczne, że trudno z nich zrezygnować już po kilku miesiącach używania. Laptop do pracy i nauki powinien umożliwiać sprawne i komfortowe działanie. Idealnym przykładem funkcji przekładającej się na efektywność wymienionych wcześniej czynności jest Huawei Share. Pozwala ona na szybkie, bezprzewodowe przesyłanie plików, w tym zdjęć i filmów, między smartfonem i tabletem a laptopem tej marki, a także współdzielenie ekranu urządzenia mobilnego na laptopie. Huawei MateBook czternaście S ma ponadto aż cztery mikrofony z funkcją redukcji szumów. Wszystko po to, aby rozmówcy słyszeli Was wyraźnie i bez zakłóceń. Bardzo duże znaczenie ma także obecność nowoczesnego zaplecza komunikacyjnego w postaci najnowszego standardu Wi-Fi sześć i Bluetooth, które pozwalają nie tylko na sprawne i bezproblemowe łączenie się z siecią bezprzewodową, ale także na wygodne parowanie bezprzewodowych urządzeń mobilnych. Satysfakcja z zakupu laptopa bierze się przede wszystkim z doświadczenia sumy wszystkich jego drobnych zalet. Dokonując wyboru idealnego laptopa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku możecie być wybredni, bowiem na rynku istnieją propozycje, które idealnie wpisują się we wszystkie powyższe podpowiedzi. Z pewnością postawisz przed nimi własne wymagania, jednak opierając się nawet tylko na naszych podpowiedziach możesz być pewien tego, że wybierzesz dobrze.